Odchudzanie bez treningu siłowego to fatalny błąd. Bardzo często spotykam się z wiadomościami typu chcę schudnąć, ale nie chcę trenować, nie chcę trenować siłowo, chcę schudnąć, ale na początek to będę robił cardio, trening siłowy na razie jest dla mnie za ciężki, nie chcę go wprowadzać, albo ewentualnie chcę schudnąć, ale trening siłowy dopiero później, jak stracę kilogramy i będę mógł rozwijać sylwetkę. Jest to błąd zarówno w kontekście sylwetkowym, jak i zdrowotnym. W dzisiejszym filmie postaram się Was przekonać do treningów siłowych. Jeżeli jeszcze nie trenujecie, to żebyście zaczęli trenować, a jeżeli już trenujecie, to postaram się utwierdzić Was w przekonaniu, że warto trenować i jest to jak najlepsze pod kątem sylwetkowym czy zdrowotnym dla Was. Oprócz tego, oprócz argumentów za treningiem siłowym, przedstawię podstawowy trening siłowy do wykonania w warunkach domowych. Z racji tego, że siłownie są póki co zamknięte, to myślę, że będzie dobra opcja dla osób, które dopiero zaczynają i jeszcze nie trenują siłowo. Także już nie przedłużając, zapraszam do materiału. Pierwszą, najważniejszą rzeczą w kontekście odchudzania jest oczywiście bilans energii. To, czy będzie to trening siłowy, czy będzie to trening cardio, nie ma znaczenia, bo to są tylko narzędzia, które pomogą nam wygenerować deficyt energii, które pomogą nam przepalić część kalorii, które dostarczamy do naszego organizmu. Mamy jedzenie i mamy aktywność, czy to jest spontaniczna, czy to jest planowana, termiczny efekt pożywienia, podstawowa przemiana materii, czyli to wszystko, ta energia, która jest przeznaczona na procesy życiowe. I to, jeżeli się równoważy, to utrzymujemy masę ciała. Jeżeli jedzenie zaczyna przeważać, to zaczniemy tyć. Jeżeli aktywność zaczyna przeważać, no to oczywiście chudniemy. I tak to wygląda, czyli jeżeli chodzi o trening, to tylko wspomaga. Jeżeli zwiększymy trening, no to oczywiście będziemy chudli. Pierwszy powód, dlaczego powinniśmy trenować siłowo, zarówno odchudzając się, oraz ogólnie, to masa mięśniowa. Trenując siłowo utrzymujemy masę mięśniową i w momencie odchudzania nasz organizm dostaje stymulację, żeby zachował tą masę mięśniową, którą ma i żeby skupił się na redukcji tkanki tłuszczowej. Jeżeli tego nie będzie, jeżeli nie będzie bodźca, który da jakby sygnał organizmowi, żeby utrzymywać masę mięśniową, no to on będzie pobierał zarówno z tkanki tłuszczowej i z mięśni tą energię potrzebną, żeby po prostu zawalczyć z deficytem energii i będziemy równomiernie tracili tego i tego, co w kontekście sylwetki będzie złe i będziemy po prostu trochę wyglądać jak takie, trochę ta sylwetka będzie po prostu sflaczała na samym końcu odchudzania i ten poziom tkanki tłuszczowej nie będzie tak niski, jakbyśmy chcieli, żeby był. Im więcej mamy mięśni, tym podstawowa przemiana materii jest wyższa, czyli możemy jeść więcej. Ponadto zachowujemy sprawność, siłę naszych mięśni, co prowadzi do zwiększonej aktywności oczywiście fizycznej, co przekłada się na większą ilość jedzenia po takim odchudzaniu.
Tracąc dużą ilość masy mięśniowej, narażamy się na efekt jojo, ponieważ ciało po takim odchudzaniu będzie chciało odzyskać utraconą masę ciała, utracone kilogramy w postaci masy mięśniowej, tak zwana teoria set pointu, i powrócić do tego stanu wyjściowego sprzed odchudzania. Dlatego nie trenując siłowo narażamy się właśnie na ten aspekt, co również jest oczywiście niekorzystne. Czwarty podpunkt to aspekty zdrowotne. Trenując siłowo wzmacniamy nasze kości, co w kontekście wieku jest bardzo istotne. Umówmy się, nikt nie chce w wieku siedemdziesięciu lat chodzić o lasce i prosić kogoś o pomoc, a chciałby sam się samodzielnie poruszać. Oprócz tego lepsza wrażliwość insulinowa, czyli zdrowie metaboliczne, niższe ciśnienie tętnicze, długoterminowo oczywiście, bo e, na jednostce treningowej będzie na pewno ono wyższe, mniejsze ryzyko zawałów, chorób serca, czyli wszystkie te zdrowotne aspekty będą jednak bardzo istotne. No a ponadto trenując siłowo oczywiście zwiększamy rozmiar naszego bicepsa, co też jest, no nie umówmy się, no bardzo istotne. Po piąte to wiek. Nie trenując siłowo, powoli wraz z wiekiem będziemy tracić naszą masę mięśniową, będzie dochodziło do sarkopenii, a wdrażając treningi siłowe będziemy jej zapobiegać i będziemy mogli się cieszyć sprawnością, zdrowiem dłużej i w przyszłości nie będziemy musieli spędzać dziesiątek godzin w kolejce do lekarza, więc same benefity. Dobra, ale jak rozpocząć te treningi siłowe? Przeciętnej osobie wystarczą dwa treningi siłowe całego ciała, żeby utrzymać masę mięśniową, a u niektórych nawet rozwinąć tą muskulaturę. Fundamenty oczywiście będą tutaj najważniejsze, czyli ćwiczenia, które angażują wiele grup mięśniowych. Po pierwsze, rodzaj wypychania przysiad. Jeśli jest taka możliwość, robimy przysiad klasyczny. Jeśli nie ma takiej możliwości, no to staramy się zrobić jakiś wykrok, zakrok bądź przysiad bułgarski. W warunkach domowych jesteśmy w stanie bez problemu zrobić te ćwiczenia. Kolejne ćwiczenie w planie to ruch zawiasowy biodra. Na siłowni oczywiście rodzaj martwego ciągu będzie dobrym pomysłem, aczkolwiek w domu ciężko będzie nam wykonać to ćwiczenie, żeby było równie efektywne, a często na gumach ciężko jest po prostu utrzymać je w dłoniach. W związku z tym wybieramy glute bridge z gumą i tutaj jesteśmy naprawdę bardzo dobrze w stanie rozwinąć nasze mięśnie. Oczywiście wyciskanie horyzontalne, czyli rodzaj pompek, będzie najlepszą opcją, żeby zastąpić wyciskanie leżąc, czyli zwykłe pompki klasyczne z nogami na podwyższeniu, z rękoma na podwyższeniu. Nie ma tutaj jakiejś większej różnicy przy wykonywaniu tego ćwiczenia. Wyciskanie wertykalne, czyli rodzaj pompek znowu tylko z głową w dół skierowaną. Mogą to być pompki w oparciu nóg o ścianę, jeżeli jesteśmy w stanie to zrobić, albo możemy zacząć od um, łatwiejszej wersji, gdzie nogi mamy na ziemi i staramy się robić jakby pompki na nurka. Przyciąganie horyzontalne, czyli zaczepiamy sobie gumę i przyciągamy ją, starając się ściągnąć łopatki do siebie. Ściąganie wertykalne, ściągamy łopatki w dół. Rodzaj podciągania, jeżeli mamy taką opcję, a jeżeli nie, no to ściąganie jednorącz lub oburącz gumy z góry. Jako siódme ćwiczenie możemy wrzucić dodatkowo izometrię na brzuch. Plank bądź hollow body będzie dobrym pomysłem. I to tyle, jeżeli chodzi o ćwiczenia do wykonania w domu. Taki trening dwa trzy razy w tygodniu z odpowiednią progresją i będziemy w stanie utrzymać naszą masę mięśniową, a nawet ją rozwijać. To było tyle, jeżeli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że te argumenty, które przedstawiłem, Cię przekonały do rozpoczęcia swoich treningów siłowych albo utwierdziły Cię w tym, żeby oczywiście podążać ścieżką treningów siłowych. Jeżeli się podobało, to oczywiście zostaw łapkę w górę, suba, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz. To chyba było tyle. Ja oczywiście zostawiam łapkę standardowo i widzimy się w następnym materiale. Na razie.